Witam serdecznie na moim kanale Koziorożce. Dzisiaj dla Was czytanie miesięczne na luty 2023. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Jest mi bardzo miło, że oglądacie, że tworzycie ze mną ten kanał. No bo wiadomo, że bez oglądających nie byłoby kanału, no bo po co komu to robić. Przypominam również, że czytanie jest ogólne <clears throat> i nie będzie rezonować ze wszystkimi, na pewno, na 100%. Proszę to traktować jako podpowiedź, wskazówkę, swego rodzaju poradę. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, w planach? Jaka energia jest przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. No i dużo energii powietrznej. Dużo. 5, 6, 7. Dużo energii powietrznej. Mało, tu w ogóle nawet nie ma monet. Nie pokazują się. W ogóle się nie pokazało. Zobaczymy, jak dołożę. No, co tutaj jest na podstawie? Miecz. As mieczy. Prawda. Sprawiedliwość. Impuls, idea, czyli pomysł <clears throat> na coś nowego. Odcinanie jakichś złych sytuacji, relacji. Podpisywanie umów. Tak więc takie tu się pokazuje. No czwórka buław będzie mówiła o tym, że tu jest jakiś dom. Jest jakaś stabilność. Poczucie bezpieczeństwa. Jest miejsce, w którym czujecie się dobrze, w którym odpoczywacie. Może też praca, w której dobrze się czujecie, czyli miejsce pracy. Może wasz dom jest miejscem pracy. Może tworzycie jakiś harmonijny związek, bo czwórka to jest taka harmonia, harmonijną relację. Może budujecie dopiero jakiś dom, jakiś związek. No coś tu mi tu wyskakuje, dlaczego? Ale energia powietrza mówi o tym, że jest dużo komunikacji, dużo myślenia, dużo informacji.
I tu mamy pierwsze pentakle, szóstka. I szóstka tutaj będzie mi mówiła o tym, że otrzymujecie jakieś pieniądze. Może otrzymujecie pieniądze na ten dom. Może jakaś dotacja, może coś, jakieś pieniądze. Ktoś wam pożycza pieniądze, ktoś wam oddaje pieniądze. Ale jeżeli w tym domu jest jakieś partnerstwo, i ja tu na początku powiedziałam, że jest jakieś budowanie harmonijnego partnerstwa, to pokazane jest, że może być, że jedna osoba zarabia, druga nie, ale może być również tak, że pracę wkłada tylko jedna osoba, czyli angażuje się w tym związku na przykład tylko jedna osoba. Znaczy się, może nie, że jedna osoba, tylko jedna osoba bardziej, że nie angażują się dwie osoby tak samo w ten związek, w budowanie tego domu. No i to jest trochę takie, no, nie fair. Królowa Pentakli w odwrocie. Co jest przyczyną tego? Co jest podstawą tego? Że wy tutaj wchodzicie w taką energię <clears throat> i chcecie budować coś takiego stabilnego, bo tu było coś zaprzeszłego, coś trudnego, były problemy z finansami, dlatego chcielibyście tutaj stabilność mieć. Musieliście wydać dużo pieniędzy, musieliście się też wykłócać o jakieś pieniądze z jakąś osobą. Może być, że byk panna koziorożec, ale może być, że to jest ta wasza energia. Nie mieliście stabilności, nie byliście pewni co do jakiejś sytuacji, pracy, domu, osoby. I dlatego tu próbujecie stworzyć tą stabilność i chcecie tej równowagi. Co wam pomaga? Co wam przeszkadza? Z jednej strony pomaga wam to, że przecie do przodu. Tu ten rydwan mówi, że tak szybko idziecie do przodu jak burza, z energią, z impetem, z siłą, z pewnością, z taką młodzieńczą energią. A z drugiej strony jest tu pokazane, jakbyście nie do końca byli z tego zadowoleni. Albo macie przy sobie osoby, które nie są wam przychylne, które wam nie życzą dobrze, że wam się tu coś udaje, że wy tutaj idziecie w dobrym kierunku, że macie jakiś postęp.
Związek też dobrze funkcjonuje, można by powiedzieć, chociaż tu się pokazuje, że nie wszyscy się tak angażują jednakowo w to. Co odchodzi? Odchodzi, czyli tu będzie odchodzić w zasadzie, bo można by powiedzieć, no to jest czytanie na przyszłość. Czyli będziecie wychodzić z jakiejś blokady, no bo te miecze tu są w odwrocie, czyli widać, że wy tutaj wychodzicie ze złych energii, dlatego tu wchodzicie w te pozytywne, bo trójka tutaj akurat kielichów się pokazuje w pozycji prostej. Czy będziecie coś świętować? Będziecie wychodzić ze złej energii, będziecie widzieć rozwiązanie danej sytuacji, nie będziecie się blokować na nic, będziecie otwarci na kontakty z innymi osobami, na radość, na jakieś osoby, które wam są przychylne. I to będzie odchodzić do przeszłości, bo naturalną rzeczą jest, że jeżeli coś się zadziewa, to to potem odchodzi do przeszłości. Każde moje słowo, które teraz wypowiadam, staje się przeszłością. I teraz tutaj mamy, co przychodzi. Dziewiątka, ósemka pentakli w odwrocie, dziewiątka kielichów w odwrocie. No to tu się pokazuje tak, że przychodzi energia, że wy chcecie wyjść z jakiejś monotonii, która nie przynosi wam szczęścia. Że ta monotonia nie jest dla was dobra, że wy nie chcecie być w tej monotonii, jedno i to samo robić. Coś robicie jedno i to samo. Koziorożce są bardzo pracowite. Mogą siedzieć w danej pracy, która im akurat pasuje długo. Może być coś, że jest bardzo trudne. Ósemka monet będzie mówić, że jest to ciężka praca. Praca wymagająca bardzo. Może być nieraz, że jest do znudzenia, też może być. Także możecie chcieć wyjść z tego, co wam nie przynosi szczęście. Może być też, że co niektórzy chcą wyjść z jakiegoś związku, który jest monotonny. Bo to, że ja tu powiedziałam, że ten związek jest, czujecie się bezpiecznie, ale jednak nie wszyscy się angażują porówno w tym związku. I może być, że w pewnym momencie wam się to znudzi, że coś wam tu nie będzie pasować, że tu nie ma współpracy dobrej, tak jak się należy. Bo ósemka w odwrocie mówi, że nie ma współpracy takiej, jak powinna być, która by przynosiła takie pełnię szczęścia. Nie ma tutaj pełni szczęścia. Jaka jest energia przy was?
Wodnik, koziorożec, wasza energia, ale tutaj nie będziemy tego czytać jako koziorożec, bo tutaj jest diabeł. Jest pokazane tak, że jest jakaś osoba, może być spod znaku wodnika, może być dziecko, które was uwiązało bardzo do siebie. Może być tak, że coś was tak bardzo uwiązało, czyli tu wy chcecie na przykład zrezygnować z tej monotonii, z tej pracy, a ta praca, ten związek was tak uwiązało, że wy nie możecie ruszyć z czymś nowym do przodu. Chociaż tu powiedziałam, że wy przecie do przodu, że idziecie z postępem, ale wy byście chcieli na przykład coś wprowadzić nowego. Chcielibyście się na przykład stać niezależni, że na przykład chcecie zakończyć jakąś współpracę, że chcielibyście pracować na własny rachunek, a tu jest takie przyciąganie, uzależnienie, że na razie nie możecie. Może niektórzy chcą zakończyć, tak powiedziałam, związek, który jest bardzo toksyczny i chcieliby zostawić coś i ruszyć w nową drogę. Nie mogą. No, nie mogą. Ale z zewnątrz pokazuje się tutaj sprawiedliwość, czyli rozwód tutaj się pokazuje i zakończenie rodziny. Dziesiątka kielichów w odwrocie. Rozwód jest. Czyli dla niektórych tu jest pozytywna, optymistyczna wersja, gdzie się wszystko tu dzieje i to do pewnego momentu, do pewnego czytania, a dla niektórych już tutaj w tym momencie, gdzie jest pokazany ten dom i ta karta, która przykrywa, że nie ma równowagi w dawaniu i braniu, to już w tym momencie pokazany jest problem. I ten problem się tutaj ciągnął, gdzie były kłótnie o pieniądze. Ktoś wam zazdrościł tego, że macie jakieś sukcesy i dlatego tutaj nie ma współpracy i radości, a wy chcecie się uwolnić z tego toksycznego i wam się to udaje. Tu jest rozwód. I jeżeli tu słońce jest, to znaczy, że to coś jest na waszą korzyść prawdopodobnie, bo tu jest równowaga. Widzicie? Czy wchodzicie w energię równowagi, spokoju, stabilności, radości, optymizmu. W głowie ciągle macie to, że nie możecie się uwolnić od czegoś i jest tu znowu sąd. Ta sprawiedliwość. Czyli myślicie cały czas o tym, żeby tu odejść, zakończyć związek i odejść. Tu myślicie. I tu się to spełnia, bo ta sprawiedliwość jest w odwrocie, czyli rozwiązuje się ten związek. Rozwiązuje się. Rozwiązuje się to coś tutaj.
I na koniec tu jest pokazane koło fortuny. Koło fortuny kołem się toczy. Raz na wozie, raz pod wozem. Są kłótnie, tak, są kłótnie, ale są zmiany. Los przynosi Wam zmiany. Tu jest bliźnięta waga wodnik. Tu się pokazuje. Może być, że Wam pomaga jakaś osoba, chociaż to jest w odwrocie. Albo może być tak, że się kłócicie o jakieś zmiany. O to, że musicie wyjechać na przykład gdzieś. Może być też, że ten rycerz będzie mówił o tym, że chcecie wyjechać, a nie możecie gdzieś wyjechać, bo tu jest też ta szóstka jest w odwrocie. Tu by też było, jeśli chodzi o pracę, że wy byście chcieli na przykład gdzieś wyjechać. I tutaj też jest w odwrocie. Za granicę chcielibyście gdzieś wyjechać, a was tu coś trzyma. Trzymają was jakieś umowy. Umowy podpisane, od których jesteście uzależnieni i nie możecie gdzieś wyjechać, mimo to, że los wam przynosi jakąś szansę na to, żeby coś zmienić. Może być, że to jest jedyna i niepowtarzalna szansa na zmianę, ale coś tutaj nie może się zakończyć. Jest tutaj dużo powietrza. Tak jak powiedziałam, dużo. Na początku powiedziałam, że jest dużo powietrza i jest dużo, bo tutaj po dołożeniu kart jest tutaj również dużo powietrza. No, tutaj jest waga, tutaj no też takie energie, no tu po dołożeniu, no. Chociaż tu w kole fortuny są znaki stałe, czyli byk, wodnik, lew i skorpion. To tu takie też osoby mogą być. Ale koło fortuny jest zmiana 180 stopni. Los, jakiś traf, jakiś przypadek też może być. No. Jeśli bym miała powiedzieć ostrzeżenie tutaj, uwaga na przypadek w drodze, bo rycerz tutaj mieczowy mówi o wyjazdach. Uwaga na przypadki jakieś losowe w drodze, gdzieś na wyjeździe. Tutaj uwaga, bo tutaj jest też pokazane w odwrocie ta szóstka, że jakiś problem z wyjazdem jest. I ten tutaj, ten głupiec, jeszcze raz przypomnę, też jest w odwrocie, a głupiec też mówi o wyjeździe. To jest patronem, jest Uran. Uran, zmianę, nowości, wyjazdy, rozpoczynanie czegoś na nowo, a tu diabeł po prostu blokuje ten diabeł, bo on więzi, przyciąga, uzależnia, czyli jest tutaj jakiś problem, żeby ruszyć gdzieś, wyjechać gdzieś.
No tu też jest wyjazd, też bym mogła powiedzieć, bo ja powiedziałam, że to jest postęp, rozwój, ale może być też tak, że tutaj może być, że jakieś nieprzychylne osoby chcą wam jakby plany popsuć wyjazdowe. Jakieś osoby nieprzyjazne chcą wam tu pokrzyżować plany na wyjazd. Tu jest wyjazd, tak jak powiedziałam, tu jest wyjazd, wyjazd, wyjazd i tu jest wyjazd. I te osoby chcą wam tu coś popsuć. Wy chcecie zrezygnować, ale tu jest pokazane szczęśliwe rozwiązanie. To słońce wszystko rozjaśnia, słońce wszystko niweluje to, co złe, tym bardziej, że tu jest umiarkowanie, czyli wszystko tu się dzieje dobrze. Tu jest strzelec i lew. Może być, że strzelec albo lew wam pomogą w czymś. I wam się uda na przykład załatwić te sprawy sądowe albo sprawy zawodowe gdzieś z wyjazdami również. No i waga, tu się pokazuje mi tak dużo. Waga, waga. No tu też jest waga. Wodnik, waga. I znowu wodnik, bliźnięta waga, wodnik, znowu. Król mieczy będzie mówił tak: bądź rozsądny, przemyśl wszystko. Przemyśl wszystko dobrze, dogłębnie przeanalizuj. Zastanów się dobrze nad tym. On tu nawet jest pokazany jako ta osoba, która się dobrze zastanawia. Czy chce jechać, czy nie chce jechać, co chce zrobić. Król mieczy będzie mówił o sprawach sądowych również, o odcinaniu, podejmowaniu decyzji, wejściu w energię osoby rozwódka, rozwodnik, jeżeli tu się dojdzie do rozwodów, spotkaniu osoby po przeżyciach, doświadczenie zawodowe, życiowe, ale przede wszystkim przemyśl dobrze, zastanów się, może zapytaj, może porozmawiaj, może zapytaj jakiegoś specjalistę, który jest po prostu kompetentny i zna się na tych sprawach, na których ty nie musisz się znać. Tak więc tu jest taka rada. I jeszcze tutaj weźmiemy kartę runę i przeczytamy afirmację z tej karty. Może też coś podpowie, bo to też jest rada.
Laguz. I co tutaj ta runa Laguz będzie mówić? Zobaczymy, gdzie ona jest. Laguz jest 21. I tu jest afirmacja taka. Dzięki mojej doskonałej intuicji znakomicie radzę sobie w grupie, a moje podróże zawsze kończą się szczęśliwie. Czyli widzicie, tu chodzi o podróże. Czyli rzeczywiście wychodzi na, że tu trzeba uważać na to, czyli przemyśleć dobrze i pokierować się intuicją. I pokierować się intuicją. Jeżeli będziecie gdzieś się wybierać, przemyśleć dobrze, skorzystać z tego, że koziorożce też mają dobrą intuicję i po prostu podróże wtedy kończą się szczęśliwie. Czyli może nie śpieszcie się, jeżeli po prostu te karty mówią o tym, że macie przyblokowane wyjazdy, to nie na darmo. To nie na darmo. No. Tak więc tyle dla koziorożców. Serdecznie Wam dziękuję. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.